Cześć, z tej strony ja, nagrywam kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Jetpacka, z quizów, lecimy losowo. Polskie województwa na pustej mapie. Śląskie, o kurde, no, opolskie, mazowieckie, małopolskie, wielkopolskie, lubelskie, lubuskie, ten warmińsko-mazurskie, podlaskie, nie kieleckie, świętokrzyskie. No nie chcę tego. Świętokrzyskie. Karpackie. Nie, podkarpackie. To jest łódzkie? Nie, nie ma łódzkie. A nie, jest łódzkie. Górnośląskie, Dolnośląskie. Zapiszę. Dolnośląskie. Jest na pewno pomorskie, kujawsko. Nie. Zachodniopomorskie. Pomorskie i... Nie, Wielkopolskie pisałem. No tutaj jest Bydgoszcz. I Poznań chyba. Nie, Poznań jest tu. Nie, tu jest łódzkie. No co to za województwo? Warmińsko... Kujawskie? Nie. Nie, nie, nie. Nie. Co to jest za województwo? No tu jest opolskie, śląskie, dolnośląskie, podkarpackie. Tu jest Zakarpacie. Ten. Pomorskie, Wielkopolskie.
Kujawsko-Pomorskie? Dobrze. Dobrze. Aha, województwa drugiej Rzeczpospolitej. To będzie śląskie czy katowickie? Śląskie. Dobra. Gdańskie? Nie, pomorskie. Wielkopolskie? Nie, poznańskie. Poznańskie. Małopolskie czy krakowskie? Krakowskie. Mazowieckie? Nie? A to Warszawa i warszawskie. Wileńskie, lwowskie, nie, lwowskie, Stanisławowskie, jakoś tak, tarnopolskie, dobrze. <laughs> Suwałki? Kiedy? Nie, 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 nie. Kieleckie? Poznańskie? Nie, nie znam. Poznańskie? Nie, łódzkie to będzie. Tak, łódzkie. Wileńskie? Nie, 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 nie. Na G. Miasta gdzieś tu. Patrząc na mapę. Lubelskie? Lubelskie jest. A tu nie wiem, będzie podlaskie? Lub białostockie.
Białostockie. Białostockie. Teraz P3. Wołyńskie. Wołyńskie. I teraz jak się nazywały te dwa miasta? Na terenach dzisiejszej Białorusi. Jak to się nazywało? Jak się nazywały te miasta? Na G jakieś. No nie, nie, nie wiem. A, dobra, nieważne. Nowogródzkie i Poleskie. No, nieważne, i tak więcej niż średni wynik, niż większość. I 10 państw Azji wysuniętych najbardziej na południe. Indonezja, Malezja, na pewno będzie Brunei, Malediwy, Brunei, teraz Singapur na pewno. Co jeszcze? Sri Lanka na pewno. Może Indie? Nie, Chiny już nie będzie. Może Tajlandia? Wietnam już nie, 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 to nie aż tak. Pewnie jakieś wyspy zostały. Nie. Oman. Nie. Jemen? Nie, nie, nie. Najbardziej na południe. Tajwan? Filipiny? Oj, Indonezja? Nie. Papua Nowa Gwinea to już jest Australia, to jest Oceania już. Nie. Australia. Nie, nie wiem. No nie wiem. Timor Wschodni. Jest taki sam lepszy od 60% użytkowników. Wszystkie mecze Polski na Mistrzostwa Świata. Aha.
Na pewno była Brazylia i z nią wygraliśmy chyba w 74? Nie. W którymś z nim chyba wygraliśmy, albo przegraliśmy? Nie. Z którymś z tych mistrzostw, chyba 74, wygraliśmy przez to, w sensie zdobyliśmy trzecie miejsce. Tu przegraliśmy, tu widocznie przegraliśmy na Meksyk może być. O, Meksyk na pewno, no. Arabia Saudyjska to z tych najnowszych. Saudyjska. Argentyna. Na pewno i Francja. No raczej by trzeba pisać jakieś większe. Na ZSRR. No jak nie zagraliśmy, no to no właśnie. Zagraliśmy. Niemcy? Jak coś to chciałem napisać NRD i RFN. No, nie, ale ogólnie Niemcy zaliczone. W 2018 nie Japonia? Japonia była? Była Japonia. Afrykańskie państwo było. W grupie nie Somalia, nie Somalia, nie Kenia. Coś z Afryki? Nie pamiętam. A tak ogólnie Brazylia, może Urugwaj, Włochy, Włochy, Ukraina, nie, Szwecja, Szwecja, o, graliśmy. Z kim jeszcze graliśmy? Na Mistrzostwach Świata Portugalia? Kiedyś? Tak. W 2002 i w 1986. W 2002 chyba było w Korei Południowej. A nie wiem, Korea Północna może? Może? Nie. Południowa? Południowa. No 2006 wygrały Włochy. Ale ja już pisałem.
2006. Francja była w finale. Ten. No nie wiem. Poddaję się. Haiti. No Jugosławia, no mogłem wpisać. Tunezja, Peru, Kamerun, Senegal właśnie. I Kolumbia. Kostaryka, Ekwador, Anglia, Anglia. To też. Belgia, Anglia, Jugosławia powinien, no w sensie nie powinienem, ale nie powinienem, ale raczej bym zgadł. Tak w sumie. Gdybym pomyślał, no to bym zgadł. Tak trochę więcej. Trochę bardziej. Odpowiedź zaczyna się na Ż. Ż, Ż. Nie wiem, dobra. Nie będę pewnie nic wiedział. On nie chce tego typu. Nazwij pasującą stolicę. Która zaczyna się na literę O. Stolica na O? Nie wiem. Później to może ten San Salvador. San Salvador? Nie? Salvador? Po prostu? Nie. San Salvador. I zaczyna do. Nie? Nie? San Salvador, no istnieje taka stolica, no przepraszam bardzo. No, no, no istnieje, no, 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 no kurde. No kurde. Kurde, mucha mi tu lata. Która ma literę Z w swojej nazwie. To wszystko może być. Mm. Kurde. No wszystko może być. No, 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 litera nie, no nie. No Berlin, nie, Moskwa, dobra. Która ma średnią dzienną. Nie Kijów, Kair. Co to ja mam wiedzieć? No jakaś Afryka. Która ma szerokość go.
Poniżej. A wy, twórco quizu, ty myślisz, że ja wiem dokładnie gdzie to jest dokładnie na mapie? Twórca quizu chyba myśli, że my wiemy. W sensie niektórzy mogą wiedzieć, ale ja. No musiałem sobie wziąć, nie wiem, mapę albo globus jakiś. Wtedy to bym zgadł spokojnie. Która nazwa jest jednym z 200 najpopularniejszych. Co? Dobra, nie wiem. Która nie jest jedyną stolicą swojego państwa. No to na przykład Kapsztad. Pretoria. Która jest wspomniana w starym Jerozolima. Która nie jest jednym z pięciu największych miast swojego państwa? Nie wiem. Która leży. Ta, Hawana, stolica Kuby chyba. I dużo państw ma. Która ma widok na Kaukaz? Ma widok. Co? Baku? No chyba, że jest w Kaukazie, o co tu chodzi? Na Himalaje. Nie wiem, jak się nazywała stolica. Najprawdopodobniej chodzi albo o Nepal, no Nepal, no. No może Bhutan. No może Bhutan, ale raczej Nepal. Która leży mniej niż 75 km od innej stolicy państwa? Leży mniej niż 70. Bratysława będzie. Myślę. A w sumie Watykan. No w sumie Watykan rzeczywiście. W którym mieszka cesarz. Mieszka cesarz? To w tych czasach są cesarze? Nie wiem. San Marino, no aha, bo przez V powinno się napisać San Salvador. To jedno sobie zaliczam. A, Ottawa rzeczywiście, Oslo też rzeczywiście. Z, no w sumie Rzym, Zagrzeb, właśnie, dobra. Abu Dhabi, Abu Dhabi, dobra. Myślałem nad Chartumem, ale nie napisałem go w końcu. W sumie mogłem spróbować. Canberra, Buenos Aires, Mont... O, a, to przynajmniej wiem mniej więcej, gdzie to jest. Amsterdam i Baku. A, która leży poniżej poziomu morza. No, no. Aha, Sofia, Victoria i Kingston.
No serio? <laughs> Oni nazywają w 2021 nazywali jakieś dziecko Kingston? Okej. Aha, dobra, nie jest. Valletta, okej. Himalaje. No, dobrze myślałem. To. A, Japonia jeszcze ma cesarza. A, dobra. Z którego może wyruszyć statek bezpośrednio na południe i bez napotykania żadnego innego lądu dopłynąć do Antarktydy? Aha, Wellington. Okej. Które miało kiedyś i już nie ma. Najwyższy budynek. A, London Taipei. Okej. I tak więcej niż średnia? Nie. Gorzej niż średnia. No to jeszcze jeden. Ocal ludzkość. Okej. Co? Aha. Dobra. <laughs> Europa. Niemcy. Rosja. A bo to ludzie, dobra. Ludzie. Jak będzie Chiny, co będzie dużo punktów. Indie, co też będzie dużo punktów. USA, Brazylia, Słowacja, Słowenia. Nie, wiem, bardziej ten, Kanada. Francja będzie miała dużo ludzi. Nie Kair, Egipt. Co ma dużo? Nie Kenia. Nigeria. Nigeria, nie Niger. Ale też jest takie państwo. RPA, Australia. Australia. Co jeszcze? Z takich. Włochy. Oslo. Nie Oslo. Meksyk. Argentynę. Argentyna. Chile. Paragwaj. Urugwaj. Czechy. Litwa. Łotwa. Estonia. Nie. Czechy, Słowacja. Węgry.
Y, Egipt. Bo ja cały czas ja pisałem, nie Egipt, tylko chodziło mi o Grecję. Turcja. Dobra, szybko. Ken. A, Kenia już nie napisałem. Więcej niż średnia? Więcej. Wymieniłem. O, Polska. Bo wymieniłem najwięcej. Hiszpania. Japonia ma dużo ludzi, no tak. Wielka Brytania nie wpisałem. Pakistan ma dużo. Dobra, nie wiedziałem, że Pakistan ma tyle aż. No, no ale no, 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 za mało czasu jednak. Indonezja, no. Widzowie, to będzie ostatni film. Ostatni quiz to był na tym odcinku. Więc widzimy się w następnym odcinku, chyba jutro. Chyba jutro. No i